Chcecie dowiedzieć się, jakie słuchawki bezprzewodowe są od niedawna moimi ulubionymi? Decydując się na obejrzenie tego materiału, odpowiedź w zasadzie już znacie, w końcu ich nazwę zobaczyliście w tytule filmu. No dobrze, nie wystarczy powiedzieć, że dany model jest moim ulubionym, trzeba to jeszcze solidnie uzasadnić. Ja mam na imię Dawid, a przed Wami słuchawki Bang & Olufsen beoplay HX. Słuchawki otrzymujemy w eleganckim, pełnym informacji o tym modelu kartonie. Od frontu i po bokach widzimy zdjęcie produktu w jego rzeczywistym kolorze. A tych do wyboru jest aż trzy: czarny, brązowy i biały. Po otwarciu opakowania napotkamy na pakiet dokumentacji i twarde etui kryjące słuchawki, osobno zamknięty przewód USB typu C do ich ładowania oraz analogowy AUX jack 3,5 mm na wypadek, gdybyście chcieli podłączyć je jednak w sposób klasyczny, przewodowy, np. w sytuacji, gdy zapomnieliście naładować sprzęt. Ta wygospodarowana osobno przestrzeń na akcesoria zasługuje na bardzo duże brawa. W końcu żadna metalowa końcówka nie porysuje nam obudowy słuchawek w czasie transportu. Już na pierwszy rzut oka wyraźnie widać, że mamy do czynienia z wysokiej klasy słuchawkami. Bang & Olufsen beoplay HX zgodnie z zasadami skandynawskiego projektowania są minimalistyczne, eleganckie oraz wykonane z bardzo dobrej klasy materiałów. Na szczególną uwagę zasługują pady wokółuszne wykonane z prawdziwej jagnięcej skóry oraz wypełnione pianką dopasowującą się do kształtu głowy. Pałąk jest wykonany z aluminium pochodzącego z recyklingu i cechuje go wysoka wytrzymałość. Pokryto go dzianiną oraz skórą tego samego typu co pady. Na prawej muszli znajdziemy jeszcze port ładowania USB-C oraz wejście AUX w formie jacka 3,5 mm. Obsługa słuchawek jest banalnie prosta. Mają one bowiem na sobie tylko trzy przyciski: włącz i wyłącz, przycisk zmiany trybu aktywnego wyciszania hałasu ANC oraz dwufunkcyjny, okrągły przycisk asystenta głosowego i wyciszanie mikrofonów podczas połączenia. Sterowanie pracą odtwarzacza odbywa się za pomocą panelu dotykowego na lewej muszli. Pełny opis funkcji słuchawek znajdziecie w instrukcji oraz w aplikacji dostępnej na telefony i tablety. Aplikacja ta łączy obsługę wszystkich urządzeń Bang & Olufsen. W przypadku słuchawek BEOPLAY HX, poza wcześniej wspomnianym opisem działania, będziemy w stanie sterować głośnością, odtwarzaniem muzyki oraz zmieniać tryby słuchania. Jest to swojego rodzaju korektor charakteru brzmienia, jednak znacznie łatwiejszy i bardziej intuicyjny w obsłudze. Dodatkowo każde z fabrycznych ustawień możemy dodatkowo dostosować do swoich preferencji. Aplikacja umożliwia też sterowanie pracą aktywnego wyciszania hałasu, włączenie jego automatyki oraz włączenie wykrywania, czy słuchawki są założone, czy też nie. Można tu też włączyć lub wyłączyć tryb gotowości, w którym po 15 minutach bezczynności BEOPLAY HX się wyłączą. W ustawieniach znajdziemy jeszcze informacje o aktualizacji oprogramowania, kolorze słuchawek i danych technicznych.
Bang & Olufsen BEOPLAY HX oferują szybką i stabilną łączność przez Bluetooth w wersji 5.1. Wśród obsługiwanych kodeków bezprzewodowej transmisji dźwięku znajdziemy poszukiwany aptX Adaptive. Zapewnia on jakość dźwięku zbliżoną do tradycyjnych przewodowych słuchawek. Połączenie to cechuje też niskie opóźnienie transmisji sygnału, co sprawdzi się szczególnie podczas gier i oglądania filmów. Funkcje takie jak Microsoft Swift Pair, Google Fast Pair oraz certyfikacja Made for iPhone znacznie ułatwiają proces pierwszej konfiguracji połączenia bezprzewodowego bez względu na posiadane urządzenie źródłowe. Słuchawki zapamiętują 8 ostatnio sparowanych urządzeń, co znacznie przyspiesza ponowne nawiązanie połączenia Bluetooth. Akumulator pozwala na nawet 35 godzin ciągłego odsłuchu, co biorąc pod uwagę lekkość i dość kompaktowe rozmiary słuchawek jest imponującym wynikiem. Czas ten możemy wynieść nawet 40 godzin, gdy wyłączymy funkcję ANC. Pełne ładowanie HX-ów potrwa około 3 godziny. Czas przymierzyć słuchawki i tu bardzo duże zaskoczenie. To, że muszle są w stanie pomieścić w sobie uszy, to jedno, jednak zaskakuje lekkość całej konstrukcji. Do tego stopnia, iż parokrotnie sprawdzałem, czy aby na pewno słuchawki pewnie trzymają się na swoim miejscu. Efektem jest bardzo duży komfort nawet podczas wielogodzinnego odsłuchu, który zresztą nie jest u mnie rzadkością. W końcu należę do ekspertów dobrego brzmienia. Zatem płynnie przechodzimy do kwestii dźwięku, jaki mogą pochwalić się HX-y. Za to odpowiadają 40 mm przetworniki oraz dodatkowe kanały basowe. Zyskujemy bardzo głęboki i angażujący bas, który nie dominuje nad tonami średnimi i wysokimi. Jest dynamicznie, bardzo wyraźnie, a przy tym naturalnie. BEOPLAY HX pozwalają odkryć znane na pamięć kawałki w zupełnie nowy sposób. Podsumowując, słuchawki Bang & Olufsen BEOPLAY HX są prawdziwym generatorem frajdy, jeśli chodzi o reprodukowany przez nie dźwięk. Przez kilka dni, podczas których jej intensywnie testowałem, nie udało mi się zmęczyć głowy, ani tym bardziej uszu brzmieniem i samą obecnością sprzętu na głowie. A gdy weźmiemy jeszcze pod uwagę te 35 godzin czasu pracy akumulatora, subiektywnie piękny projekt samych słuchawek, a do tego port AUX i przyjazną aplikację, otrzymujemy w moim odczuciu słuchawki kompletne. Zanim jednak się pożegnamy, pamiętajcie, że jesteśmy do Waszej dyspozycji w jednym z wielu salonów rozsianych po miastach Polski oraz zdalnie, na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Dane kontaktowe znajdują się jak zwykle w opisie pod filmem. Zapraszam też do sprawdzenia pełnej oferty sprzętu audio i wideo na stronie www.tophifi.pl. A jeśli chcielibyście być na bieżąco z nowymi filmami, zostawcie subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek tuż obok. Te dwa kliknięcia pozwolą być Wam zawsze na czasie. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niebawem.